Dlaczego pan wójt i Rada Gminy uważa, że Straż Gminna jest nam potrzebna?
No, z wielu powodów. To jest, no, życie <clears throat> tutaj wymusza tę potrzebę. Gmina się bardzo dynamicznie rozwija, rozrasta, przybywa mieszkańców, przybywa jednocześnie spraw. No, tutaj od lat cierpimy na pewne potrzeby z zakresu regulacji porządku publicznego, no, kontroli niektórych spraw, jak na przykład czy zawarte są umowy na wywóz nieczystości stałych, płynnych, innych rzeczy. Także to jest to potrzeba obecnych czasów, żeby gmina mogła się dalej harmonijnie rozwijać, to tego typu formacja jest niezbędna. Oczywiście nasuwa się tutaj od razu pytanie, no dlaczego tego nie może robić policja, tym bardziej, że jak wiemy, my policji sporo pomagamy w sensie materialnym, organizacyjnym, w różnych formach generalnie ujmując. No, jest tak, że policja no, cierpi na różne niedostatki, w tym organizacyjne, kadrowe, no, w mojej ocenie również biurokratyczne. To wszystko powoduje, że policja jest jak gdyby w ostatniej <laughs> kolejności gotowa do zajmowania się takimi drobnymi sprawami po porządku podstawowego, prawda, że gdzieś tam jakieś odpady są wyrzucane, czy tam jakieś inne wykroczenia, ponieważ oni są w pierwszej kolejności pochłonięci sprawami najważniejszymi. Posłużę się jednym przykładem, mianowicie tym, że Wydział Ruchu Drogowego naszej Komendy Powiatowej Policji liczy tylko jeden radiowóz, jedną ekipę, a do obsługi ma powiat ponad 100-tysięczny, przez który przebiegają dwie trasy krajowe, trasa numer 2 z Poznania, tak zwana poznańska, i trasa numer 7 gdańska, i na tych trasach dochodzi do wielu zdarzeń drogowych, w tym wypadków, nie mówiąc o innych drogach, gdzie też nie brakuje tego typu zdarzeń. Także ten jeden radiowóz jest znacznie za mało na obsługę tych najważniejszych zdarzeń, a gdzie tutaj się spodziewać na interwencję w drobniejszych sprawach. W związku z tym no, musi być formacja uzupełniająca i do tego jest potrzebna Straż Gminna. Tutaj na marginesie już na zakończenie dodam, że obiecujemy sobie, znaczy nie tyle my sobie obiecujemy, co spodziewamy się pewnych zmian legislacyjnych, ponieważ no, taką słabością straży gminnych jest to, że ma małe kompetencje. Nie jest to formacja stricte policyjna, funkcjonariusze nie mają takich uprawnień jak policjanci, a jest potrzeba. Takie są czasy, że jest potrzeba, żeby to nie była straż, a policja municypalna, jak to się często nazywa. Mamy nadzieję, że te regulacje legislacyjne pójdą w tym kierunku.